A jakie umiejętności są potrzebne do takiej gry, aby być dobrym graczem? Refleks, co jeszcze?
Na pewno refleks, na pewno mobilność. Z tą mobilnością to bywa różnie. Są szybsi koledzy, są tak.
Przede wszystkim spryt i zgranie. Pojedyncza jednostka nie jest w stanie dużo zdziałać.
Nie jest
Jest to tutaj gra drużynowa.
w stanie przeciwstawić.
Jest to gra drużynowa, trzeba liczyć na kolegów, z którymi się jest w drużynie, że no, będzie to akcja zgrana, którą się przeprowadza, że ktoś zostaje z tyłu, pilnuje pleców, że tak powiem. No i pomysły w trakcie gry po prostu wychodzą od danych graczy, że zróbmy to, zróbmy tamto.
Czyli przede wszystkim współpraca, tak? Nie ma tak, że pojedynczy gracz wybiega sobie nie informując reszty.
Współpraca, zaufanie. No, coś takiego spowoduje, że bardzo szybko zostanie zdjęty i poza tym taka wycieczka jednego z graczy najczęściej kończy się tym, że jego drużyna dostaje bardzo poważny uszczerbek w swojej sile, ponieważ to nie kończy się na tym graczu, który wybiegł, że tak powiem, wyszedł, wyłamał się z przyjętej jakiejś tam strategii, ale kończy się na tym, że na przykład właśnie nie jest obstawiony tył, tak jak kolega powiedział, czyli ktoś, kto miał chronić na przykład tył jakieś wejście, już go tam nie ma, bo sobie poszedł, no i wtedy reszta ma też problem. Także jest to kwestia na pewno też zaufania do reszty drużyny.
Czyli komu byście polecali gra w paintball?
Każdemu.
Każdemu, kto ma chociaż troszeczkę takiej żyłki militarnej, kto chciałby spróbować. Fakt, że może mimo tego, że paintball jest mało podobny do takiej typowej rozgrywki wojennej, bo to ma nie przypominać wojny, to ma być sport, to ma być zabawa. Ale dla każdego, kto chce trochę ruchu i kto chce dobrze się pobawić.
Zabawa. No dodam, że przyjeżdżają z nami bardzo często osoby, na przykład nasze panie, które nie grają na każdej grze, ale świetnie się bawią na przykład, nie wiem, czasem zdarza się, że jest plener tego typu, że zezwala na przykład na ustawienie sobie grilla i zaczyna się oprócz gry paintballowej w przerwie na przykład, nie wiem, biesiadowanie chociażby przy kiełbasce. Także to jest, mówię, łączymy przyjemne z drugim przyjemnym.
A gdzie najczęściej wyjeżdżacie na gry?
Łódź lub okolice Łodzi, tereny tak jak tutaj właśnie na przykład jakieś upadłościowe zakłady, ewentualnie plenery wręcz leśne.
A czy na przykład nie musicie mieć też jakiegoś pozwolenia, czy...
Znaczy to jest tak, że każdy taki teren opuszczony ma jakiegoś właściciela, do którego zgłosić się trzeba przed grą o ewentualne zezwolenie na to, czy możemy po prostu skorzystać z jego terenu na takich i na takich zasadach. Zazwyczaj to zezwolenie uzyskujemy, bo właściciel mało się interesuje tym, co jest. My mu tego nie niszczymy, nic z tym praktycznie się nie dzieje.
Zostawiamy tylko ślad po kulkach.
A czy to nie jest czasem tak, że wy, gracze paintballa, jesteście taką zamkniętą grupą, czy każdy może się do was dołączyć?
Nie no, zamknięcie absolutnie. To czekam na nowych graczy, bo im więcej osób, tym jest gra ciekawsza. Także absolutnie nie ma jakiegoś takiego zamknięcia hermetycznego w naszej grupie, wręcz jesteśmy otwarci na nowych graczy. Każdego wprowadzimy, każdemu pokażemy. To nie jest tak, że jeden gracz zostaje wystraszony na pierwszej grze i już rezygnuje, bo nie wiem, przysłowiowe mięso armatnie nie stanowi czegoś takiego. To po prostu poważni ludzie grają.
Czyli wszyscy zainteresowani tak naprawdę możemy im powiedzieć, że mogą się w niedzielę o 9:00
Stawić na grę.
stawić na grę.
No generalnie lepiej najpierw przeczytać forum nasze łódzkie i tam zawsze jest napisane w odpowiednim dziale, gdzie i o której godzinie jest zbiórka. Czasem jest to 9:00, czasem jest to godzina 8, czasem troszeczkę później niż 9:00, więc tam jest podane dokładne miejsce zbiórki. Poza tym warto jest poczytać forum, żeby wiedzieć, co, jak, z czym się je w tym sporcie.
Co się szykuje? Czasem bywają gry scenariuszowe na przykład, które przebiegają w konkretny sposób i trzeba się do nich odpowiednio przygotować.
Tak. Tak.
Na przykład przykład gry nocnej, no to wiadomo, że trzeba mieć jakąś latareczkę, nie wiem. No takie zabawy różnie bywają, choć nie często.
Nie często, rzadko.
To w takim razie możecie jeszcze podać adres strony.
Pamiętasz?
Znaczy, główna strona łódzkiego paintballa to jest echoteam.pl i tam jest dział wejście na forum na łódzkie. A łódzkiego forum to jest forum paintball czy paintball forum, ale proponuję echoteam.pl.
Generalnie wystarczy w wyszukiwarkę wpisać paintball Łódź i jako pierwszy na zakładce pokaże się strona ta główna interesująca. Od razu znajdziemy się na forum.
Czyli wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy.